Jedzenie w Tajlandii jest smaczne i tanie. Jednak są również dania ekstremalne, jak na przykład pieczone szczury lub węże. Szczury są do konsumpcji od zaraz, na węża trzeba nieco poczekać. Pani kucharka sprawnie przewraca pieczone narożnie szczury. Część szczurzych tuszek moczy się jeszcze w specjalnej zalewie. Do nabycia są również pieczone przepiórki. No a potem to już palce lizać. Taki posiłek można opić żmijówką lub nalewką na jaszczurce lub jakimś robalu do nabycia w Złotym Trójkącie na laotańskim brzegu. Wegetarianie i nie tylko powinni spróbować pysznych naleśników z bananem lub bananem i jajkiem smażonym na przydrożnych wózkach. Do smażenia używany jest tłuszcz kokosowy. Upieczone naleśniki posypywane są cukrem bądź polewane śmietaną i krojone na niewielkie kawałki. Tę potrawę mogę z czystym sumieniem polecić.